Cześć!
Cześć! Cześć wszystkim, witajcie w super challenge'u, który już widzieliście na naszym kanale, ale postanowiłyśmy go odnowić i zrobić trochę na śmiesznie.
Trochę taką dziwniejszą wersję.
Dokładnie.
Jest to...
A to jest oczywiście tag kto.
Tak, kto...
I mamy na naszych rączkach napisane inicjały każdej z nas i myślę, że zasady znacie. Zadajemy pytanie i każda z nas obstawia
Tak, na 3, 2, 1 pokazujemy, jak myślimy, która z nas coś tam robi.
coś tam, coś tam, nie?
I to są naprawdę dziwne pytania, także zostańcie z nami, żeby się dowiedzieć.
Tak.
Zostańcie.
Pierwsze pytanie.
No.
Tak.
Którą z nas przyjęliby do FBI?
Co?
No dobra, 3,
3,
FBI?
2, 1.
2, 1. A, serio?
No.
Tak, tak, ja jakoś najbardziej ciebie widzę w FBI.
Tak.
Ej, ja też siebie widzę w FBI.
Tak.
Tak, ty masz taką smykałkę do takich rzeczy, moim zdaniem.
No i przede wszystkim wydaje mi się, że ty jednak
Ale bardzo mi to, dla mnie to jest miłe, słuchajcie, wiecie?
No. A proszę.
przede wszystkim jesteś odważna, więc jakby gdzieś tam trzeba być bardzo odważnym.
No.
Wydaje mi się, że potrafisz zatrzymać sekret pewien, a tam głównie, wiecie, sekrety takie, że nie możesz czegoś
Że takim
Tak.
powiedzieć.
tajniakiem jestem.
Tajniak,
Tajniak.
Tak.
tajniak, no.
Tajniak.
I pasujesz na takiego tajniaka.
Tajniak, tajniak jak nic. Dobra, uwaga. <laughs>
Tajniak jak nic.
Tajniak jak nic.
Która pierwsza wykąpałaby się w stawie pełnym żab? 3, 2, 1.
Stop, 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 czekaj, ja muszę się zastanowić.
No.
Ja też.
W stawie pełnym żab?
Mhm.
Ja chyba Gefi.
Jula?
No?
Bo
Ja bym totalnie...
Ja?
ja, ale nie, ja też się zastanawiałam, czy bym się nie wykąpała, bo nie byłby to dla mnie jakiś duży problem w ogóle.
Nie no, patrząc się na nas trzy,
Tak? Ja bym pomyślała, że ty, bo ty jednak potrafisz robić takie rzeczy.
wiesz co, bo to zależy, jakie to są żaby. Jak są takie małe, <laughs> jak
Co?
No.
są takie małe, no to spoko, ale jak są takie wielkie, no to bym chyba tego nie zrobiła.
A ja bym to chyba zrobiła, więc chyba zmieniam w ogóle na siebie.
Tak? A nie ma zmieniania.
No, ja chyba Julka.
Nie, ja zostaję przy Gefi, bo mi się wydaje, że Gefi, ty nieraz jakby mówisz, że czegoś nie zrobisz, ale pod wpływem takiej adrenaliny, ty tak jak jesteś sportowcem, że masz jakiś cel i ty to
A później to robisz.
Ale wiecie jak to, ale nie.
zrobisz.
Ja myślę, że we dwie byśmy wskoczyły, ale osobno nie.
A ja nie. Jedno jest pewne, nikt nie pomyślał o mnie.
Nie? Tak.
Ja bym w życiu nie wskoczyła.
Tak.
Nie,
Nie, ty byś nie
W życiu.
ty byś nie wskoczyła, ale mówię, to jest
wskoczyła, bo...
Nie, w
Nie.
tak, że my byśmy we dwie wskoczyły,
życiu.
Tak.
ale osobno byśmy tego nie zrobiły.
My byśmy się obie nakręciły, bo to nie
Tak.
Dobra.
zrobisz tego, ty też tego nie zrobisz.
Uwaga.
A może zrobimy razem? Tak by było.
Tak, tak by było. Tak by było.
Tak by było.
Która wytrzymałaby miesiąc bez telefonu?
Gefi, no.
Tak? Ja w życiu bym nie pomyślała, że Gefi, bo Gefi cały czas pisze ze swoim chłopakiem, to jest jedno.
To prawda.
Druga rzecz, często sobie robisz selfie, bardzo często.
Ale ja bym wysyłała listy.
Na Snapchacie.
Nie, ja to widzę. Ty w ogóle nie, w życiu, bo ty jesteś uzależniona od telefonu.
Pozdrawiam chłopaka.
Ja...
A ja siedzę sporo, ale wiem, że na przykład półtora roku nie miałam żadnych mediów społecznościowych, bo kiedyś zrobiłam taki challenge.
W sensie, ja wiem, że pół roku to jest dla mnie za dużo. Ja bym na pewno nie miała... Czekaj, mówiłyśmy o miesiąc, to też za dużo.
To jest pytanie o miesiąc. Miesiąc. To też za dużo. Dobra, okej,
Mogłabym
To było
lecimy dalej.
ograniczyć, ale nie wykluczyć.
ciężkie.
Dobra. Którą z nas, nie sugerujemy się, zamykamy oczy.
O nie.
Dobra.
Którą z nas zatrudniliby do mycia szyb w najwyższych wieżowcach?
3, 2, 1.
Gefi?
No, ja siebie dałam.
Ja siebie dałam. I ty siebie mnie dałaś.
Tak. No bo wydaje mi się, w sensie wydaje mi się, że Gefi, jeżeli chodziłoby o kondycję, to by wytrzymała, ale że
O sprawność, to na pewno.
No.
gdzieś tam nadal wydaje mi się, że z wysokościami.
Ja nie mam problemu w ogóle z wysokościami, więc to w ogóle mi...
Ja też.
A też nie masz?
Nie.
Zawsze miałam wrażenie, że boisz się wysokości.
No ja też tak miałam wrażenie.
Nie, co wy?
No? Wow. Wow.
Pewnie, że nie.
No to gitara.
Ja się okropnie boję wysokości.
To możemy razem pracować, Gefi.
Straszne.
<laughs> Yeah.
Tak. A ja bym wam machała z dołu.
Ja bym w ogóle nawet chciała spróbować, bo mnie to jakoś tam trochę fascynuje.
Straszne.
Dobra. Ej, to jest w sumie ciekawe.
Straszne.
No, w sumie ciekawe.
Ostatnio, słuchajcie, jak byłyśmy w naszym studiu muzycznym, to nagrywamy sobie piosenki i nagle patrzymy, a jakiś człowiek za oknem, a to studio jest w takim wieżowcu i on do nas macha.
Za oknem! Tak.
<laughs> A my... A nie, on wysłał nam taki uśmieszek, nie?
Tak, no na szybie.
Tak, zrobił taki uśmieszek. To było słodkie.
Dobra. Uwaga, kolejne pytanie. Zamykamy oczy.
Aha, tam.
Która z nas zgoliłaby brwi?
3, 2, 1.
Już?
Tak. Dlaczego myślicie, że ja?
Jakoś tak instynktownie.
Ja bym sobie tego nie zrobiła w życiu, więc dlatego
Ja też nie.
A ja od razu tobie pomyślałam, że ty jesteś taka najbardziej
siebie nie dam.
Na luzie, jeżeli chodzi o wygląd i tak dalej.
na luzie, jeżeli chodzi o, nie wiem, wyjdę nie wiadomo w czym, obojętnie.
Ale za to Gefi bardzo lubi swoje brwi, które nie...
Też w sumie fakt, no.
No, więc jakby ja...
To jest ciężkie pytanie.
Myślę, że żadna by tego nie zrobiła.
Myślę, że żadna by tego nie zrobiła.
Ale że najprędzej.
Myślicie, że ja? Ja bym w życiu tego nie zrobiła.
<laughs>
Przyrzekam, nigdy w życiu bym nie zgoliła sobie brwi.
Dobra, lecimy dalej.
<laughs> No, ale śmieszne jest to, że po prostu każda siebie nie dała, no.
O!
No tak, no wiadomo.
No.
Szóste. Zamykamy oczy.
No.
Mhm.
Która najlepiej poradziłaby sobie na bezludnej wyspie?
Ojejka. Nie wiadomo.
Powiedzcie, kiedy jesteście gotowe.
Już. Natka. Bo Natka była harcerką i umie zrobić szałas.
No.
A, faktycznie.
To jest fakt, że
Sorry.
Ja myślę, że...
Zapomniałam, że ty byłeś harcerką.
co jak co, ale...
Dzięki, Gefi, że we mnie wierzysz, ale myślę, że
W sensie ja uważam, że nie wiem, czy bym sobie poradziła, ale myślę, że wy byście sobie poradziły.
Nati ma większe zdolności przetrwania w terenie, to na pewno.
Tak, może boję się wielu rzeczy, ale akurat przez to, że byłam harcerką tyle lat, to wiedziałabym, jak przetrwać po prostu na bezludnej wyspie.
Tak, pewnie.
Tak,
Mhm.
Tak.
no, to by było dziwne, a nie chciałabym tego.
Przecież ty umiesz robić z trawy łóżko.
Ja myślę, że ja bym się przystosowała.
Tak.
Ja bym nie miała problemu z życiem z
No.
No.
naturą, ale nie wiedziałabym, jak zbudować szałas.
No, tak.
Kolejne pytanie. Tak. Zamykamy oczy.
No.
Mhm.
Która ubrałaby skarpetki do sandałów? Tak! <laughs> Wszystkie się zgodziły! Tak.
Gefi, totalnie Gefi, no.
Ubrałabym.
Jak nic, bo Gefi najmniej tak jakby ty czasem tak wychodzisz po prostu.
Ja sobie wychodzę po prostu i w dresach sobie lubię wyjść, tak o.
Że nie przejmowałabyś się
Nie.
Pewnie.
skarpetkami, to najprędzej Gefi.
No. Tak.
Najprędzej Gefi.
Tak. Dobra.
Ale współczuję sobie na wakacje wyjść, po prostu opalę sobie skarpety, nie?
Też tak myślę.
Dobra, uwaga. To jest mega dziwne pytanie.
No.
Zamykamy oczy.
A które to jest pytanie?
Mhm. Dziewiąta.
Dziewiąte.
Dziewiąte, dobra, no.
Która przyjęłaby do domu Marsjanina?
Już?
No.
Mhm.
<laughs> Jula.
A ja wzięłam siebie. Wydaje mi się, a czemu tak, czemu myślałyście, że Jula?
Dawid. Bo ja kocham E.T. Gdybym zobaczyła i w ogóle fascynuje mnie jakiś taki dziwny świat, takie alienów właśnie, wiecie, o co chodzi?
Ach.
No, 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 no.
Takich obcych. Mega mnie to fascynuje. Gdybym mogła w ogóle polecieć na jakąś inną planetę i szukać takiego obcego życia, ja bym to zrobiła.
Okej, czaję.
Podjęłabym się, wiecie, takiej misji.
Dobre, no. Tak, fajnie.
Mega.
W sensie, no nie wiem w sumie, tak instynktownie.
Kochani, ostatnie pytanie.
No.
Już zamknęłam oczy.
Która przejechałaby się na żyrafie? Jakie w ogóle trudne dykcyjne słowo. Ja jeszcze nie, czekajcie. Jeszcze nie...
<laughs> Nie wiem, jak to pokazać.
Chciałam powiedzieć, nie wyświetliłam. <laughs> Nie wiem, no wydaje... No dobra, no.
No, uważam, że wszystkie, dlatego pokazuję wszystkie.
W sumie wszystkie by się w ogóle przejechały na żyrafie, nie?
Pewnie.
Tak wydaje mi się, że
Co to za pytanie? Każdy by się przejechał na żyrafie.
Pewnie, że każdy.
każdy, kto by tego nie zrobił?
Wy na pewno też byście chcieli się przejechać na żyrafie, kto by nie.
Kto by nie chciał? Każdy by się przejechał na żyrafie. Koniec, kropka.
Tak. Wy na
Myślę, że
Tak, a teraz
pewno też.
to jest super.
stwierdzam, że byłyśmy w miarę zgodne. To były bardzo dziwne pytania, ale...
Ale myślę, że przez to, że były takie absurdalne, to też trochę odzwierciedlały nasze charaktery. Wiecie, o co chodzi?
Tak.
Że w takich ekstremalnych sytuacjach często łatwiej jest zdecydować niż w takich prostych.
Tak, tak wiem.
Tak.
No, w sumie tak.
Tak.
Nie wiem dlaczego, ale tak jest, nie?
Coś w tym jest. Coś w tym jest, to było piękne.
Ale też często jakimś instynktem w ogóle się posługujemy.
Tak.
Nie wiadomo też dlaczego.
No bo to chodzi o takie pierwsze skojarzenie, nie?
No.
Jeżeli podobał wam się ten filmik, to dajcie nam znać w komentarzu, czy mamy zrobić kolejną część.
I spróbujcie koniecznie ze swoimi znajomymi.
Tak.
Myślę, że to jest bardzo fajna zabawa, żeby się też poznać.
Żeby się też bliżej poznać, dokładnie.
Dokładnie.
A jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał, żeby być z nami na bieżąco.
Dokładnie. No, to trzymajcie się, hej!
Cześć. Zapraszamy do subskrybowania tego kanału, polubienia filmu i zobaczenia najnowszego odcinka na kanale.
Włóż różowe okulary.